Rozwój nowoczesnych technologii oczywiście w dzisiejszym świecie następuje tak szybko, że te zagrożenia w cyberprzestrzeni bardzo szybko powstają i bardzo szybko stają się bardzo dotkliwe dla bardzo dużej liczby ludzi. Oczywiście poza przestępstwami, które są najbardziej typowe, czyli bardzo dotkliwe społecznie oszustwami, są też typowe przestępstwa o charakterze cybernetycznym, ataki ransomware, złośliwe oprogramowanie, ataki DDoS. To jest rola m.in. Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości do tego, żeby skutecznie radzić sobie z tego typu przestępczością.
Umowa z Centralnym Biurem Zwalczania Cyberprzestępczości przyniesie obopólne korzyści, dlatego że z jednej strony jest to potencjalny rynek pracy dla naszych absolwentów z specjalności cyberbezpieczeństwo, ale również <clears throat> możemy oczekiwać wsparcia w zakresie prowadzenia wykładów czy zajęć dla studentów, dlatego że biuro dysponuje wiedzą praktyczną, wiedzą dotyczącą potrzeb rynku z zakresu cyberbezpieczeństwa.
Projektując program dla specjalności cyberbezpieczeństwa, myśleliśmy o kształceniu trzech rodzajów specjalistów. Są to programiści, którzy chcą pisać oprogramowanie zgodne ze standardami bezpieczeństwa, audytorzy, którzy będą weryfikować zabezpieczenie systemów informatycznych i w końcu szeroko pojęci eksperci od bezpieczeństwa, którzy będą zabezpieczali zasoby informatyczne systemów przedsiębiorstw, instytucji, w których będą zatrudnieni.